Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W naszych świadectwach często pojawiają się tematy małżeństw i problemów rodzinnych. I dzisiaj też przeczytam wam jedno ze świadectw, jakie do nas dotarły. Jest to świadectwo Sandry, które ma krótki tytuł Nawrócenie. Dotyczy właśnie spraw rodzinnych. Przeczytajmy. Pragnę podzielić się swoim świadectwem dotyczącym nowenny pompejańskiej. Moje małżeństwo od samego początku było nieudane, to znaczy relacje z mężem bolały mnie okropnie, ciągłe nieporozumienia, brak chęci rozmowy, brak chęci podejmowania trudnych tematów i szukania rozwiązania problemów, w kółko ciche dni. Czas mijał, a między nami było z dnia na dzień gorzej. Mamy córeczkę, więc o nią chodziło mi najbardziej. Pragnęłam, aby miała normalny dom, szczęśliwą rodzinę. Niestety w ogóle nie potrafiliśmy się z mężem porozumieć i to dosłownie w niczym. Na nowennę pompejańską natykałam się bardzo często, ponieważ na portalu społecznościowym wyskakiwało mi wiele świadectw. Jednak mijały miesiące, a ja nie potrafiłam się do tego zabrać. Między mną a mężem był totalny brak szacunku, poniżenia z obu stron. Właściwie zaczęło dochodzić już do przepychanek fizycznych. To był moment, którego bardzo się przestraszyłam. Wieczorami nie potrafiłam się modlić. Praktycznie każdy dzień mojego małżeństwa przepłakałam. Wołałam do Boga, ale nic się nie zmieniało. Oboje z mężem staramy się chodzić co niedzielę do kościoła, jednak pewnego dnia mój mąż stwierdził, że nie musimy tam chodzić co niedzielę. Wtedy zapaliła się w mojej głowie lampka, że bez Boga to już na pewno nasza rodzina się rozpadnie. Zanim rozpocznę swoją historię z nowenną pompejańską, muszę jeszcze wspomnieć o tym, że im częściej zdarzały się między nami kłótnie, tym częściej miałam koszmary. Budziłam się w nocy o godzinie 3:00, czułam zapach spalenizny. Kiedy po kłótni z mężem szłam spać do drugiego pokoju, w nocy budziło mnie skrzypienie podłogi. Kiedy to lekceważyłam i próbowałam dalej spać, coś jakby zbliżało się do mnie i wtedy uciekałam do łóżka męża. Nadal natykałam się na nowennę pompejańską i już wiedziałam, że chcę ją rozpocząć, tylko nie umiałam ustalonej konkretnej daty. Koszmary śniły mi się noc w noc, czułam lęk, czyjąś obecność i właśnie ten moment, kiedy mąż stwierdził, że nie musimy chodzić do kościoła tak często, był momentem przełomowym. Kolejnego dnia rano zaczęłam ją odmawiać.
Podczas odmawiania czułam ogromny lęk, czyjąś obecność. Gdy zbliżał się koniec, nagle pojawiał się szum w uszach, mdłości, silne parcie. Nie potrafiłam klęczeć. Biegłam do toalety, wracałam i kończyłam nowennę. Pierwsze dni były okropne, czułam nieustannie tę obecność, ogromny lęk, zarówno w dzień, jak i w nocy. Pojechaliśmy z mężem do pewnej miejscowości i kiedy przechodziliśmy obok kościoła świętego Jacka, nasza trzyletnia córka zachciała pójść na plac zabaw, a nie znając tej drogi zatrzymała się i oznajmiła, że nie chce tędy iść. Na to z moich ust padły słowa: nic się nie martw, ja cię poprowadzę, tylko mi zaufaj. Od razu wiedziałam, że to nie są moje słowa, że to Pan Jezus chce mi je przekazać. Poza tym, znając siebie, nie zwróciłabym się w ten sposób do córki. Nie potrafiłam jednak dać temu wiary i kolejnego dnia w niedzielę usłyszałam w kościele Słowo Boże. Duch Święty zamienia się w waszych rozmówców. Po tym już wiedziałam, że to były słowa Jezusa skierowane do mnie. Lęk jednak nie minął w tamtym czasie. Z perspektywy czasu już wiem, że Bóg dopuścił do mnie to zło, abym mogła Mu się całkowicie oddać we wszystkim. A tego się bałam. Bałam się tego, czego może ode mnie chcieć. Takie poczucie miałam w sobie od lat dziecięcych. Będąc zupełnie wykończona tym ciągłym strachem, przechodząc znów obok kościoła świętego Jacka, bo tak się złożyło, że byliśmy tam ponownie, w myślach powiedziałam do Pana, że zrobię wszystko, cokolwiek chcę, żeby tylko zabrał ode mnie to zło. Tak się stało. Lęk i koszmary minęły, choć nie do końca. Okropne koszmary miewałam wtedy, gdy zamierzałam się pojednać ze swoim tatą, z którym nie utrzymywałam kontaktu 10 lat. Jednak pomimo koszmarów, po przebudzeniu czułam ogromny spokój i opiekę Matki Bożej. Wiele mogłabym opisać, bo wiele się stało, między innymi pojednałam się z tatą. W dzień, w którym do niego napisałam, przypadało na święto Matki Bożej Anielskiej. On odpisał mi w święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Miałam taką sytuację też, gdzie będąc z dzieckiem na placu zabaw, w myślach wielbiłam Boga, czułam ogromną wdzięczność za wszystko, co mam i miłość do Niego.
Nagle moje dziecko chciało pójść w inne miejsce. Ja nagle poczułam zapach róż, który z każdym krokiem był coraz bardziej intensywny. Rozglądałam się wszędzie, szukałam tych kwiatów, ale ich nie było. Wtedy przyszła do mojej głowy myśl, że to Matka Boża jest kojarzona z tym zapachem. Następnie zapach ten odczuliśmy, otwierając drzwi naszego mieszkania. W głowie pojawiła się myśl, Matka Boża chce nam powiedzieć, że ma nas w swojej opiece. Kilka godzin później moja córka zaczęła wymiotować. 3 dni później musiałyśmy zostać w szpitalu. Wtedy też odczuwałam ogromny spokój, mimo iż wcześniej nawet katar córki wywoływał u mnie dosłownie histerię. Przy 20 stopniach na zewnątrz potrafiłam ją ubierać w kurtkę, żeby wyzdrowiała z kataru. Dzięki nowennie stałam się o wiele bardziej spokojna. Budzę się rano i czuję w sobie szczęście we wnętrzu, w sercu. Radość i ogromną wdzięczność za wszystko, co mnie spotyka, nawet za ból, który zadaje mi relacja z mężem. Mimo że nie poprawiła się tak, jakbym tego chciała, i on stał się bardziej spokojny, cierpliwy i nie występuje już między nami tak często przemoc słowna, a fizyczna wcale. Przede wszystkim nasza córka wychowuje się w normalnej atmosferze. Odkąd rozpoczęłam nowennę, nieustannie czuję ogromną opiekę Matki Bożej. Wiem, że czuwa nad naszą rodziną. Na każde pytanie, jakie zadaję Bogu, dostaję odpowiedź właściwie konkretną. Nawet słowo w słowo, czy to w Piśmie Świętym, po które akurat sięgnę, czy w Ewangelii, czy gdziekolwiek indziej, bo Pan działa wszędzie i wszystkimi drogami stara się do nas dotrzeć. Przystąpiłam także do spowiedzi generalnej. Staram się co tydzień przystępować do sakramentu pokuty, aby nie przyjmować świętokradzko Pana Jezusa do swego serca. Już wiem, że bez względu na to, co jest wokół mnie, co będzie dalej, to Jezus jest moją największą miłością. Jemu pragnę się oddawać każdego dnia, zawierzając każdą relację i każdą czynność. Czuję się spokojna, bo czuję Jego obecność i miłość. Odmówiłam 3 nowenny pompejańskie, 2 z nich były o nawrócenie mojego męża i sakrament pokuty dla niego.
Nie zostały jeszcze wysłuchane, ale wszystko pragnę zawierzać Bogu i wiem, że skoro jeszcze to nie nadeszło, to oznacza, że tak ma teraz być. Polecam serdecznie odmawianie nowenny pompejańskiej, jak również zawierzenie się Jezusowi przez ręce Maryi. Relacja, jaka tworzy się między człowiekiem a Bogiem, jest nie do opisania. To jest już ta pełnia szczęścia, bez względu na wynik każdej intencji. Jest jeszcze jednak ważna kwestia, którą pragnę poruszyć. Wiele ludzi boi się odmawiać nowennę ze względu na okoliczności, jakie mogą temu towarzyszyć, lęk, koszmary itd. Musicie wiedzieć, że Pan jest najpotężniejszy i to On o wszystkim decyduje. Czasem może sam dopuszczać do nas zło, abyśmy się Mu w zupełności oddali. On to robi dla naszego dobra. Chce nas doprowadzić do prawdziwego szczęścia. Nic nie stanie się bez zgody Boga, włos z głowy nikomu nie spadnie, jeśli On na to nie zezwoli. I o tym należy pamiętać. Sama Matka Boża prowadzi tę modlitwę. Gospodaruje dla nas czas, którego, jak mogłoby się wcześniej wydawać, zupełnie nie ma. Wystarczy jedynie dać się jej prowadzić i prosić każdego dnia, aby pomogła wytrwać w modlitwie. Ogrom łask, jakie spływają dzięki nowennie pompejańskiej, można liczyć i liczyć. Z Panem Bogiem. Dziękuję Ci, Sandro, za świadectwo. Napisałaś taką piękną interpretację tego, co się dzieje w Twoim życiu teraz. Oto Ty z mężem jesteście w połowie drogi. Ty już odnalazłaś Boga w swoim życiu. Modli się za męża, aby i on otrzymał łaskę dobrej spowiedzi, nawrócenia, powrotu do Boga. Już jest wiele lepiej niż było, ale jesteście wciąż w połowie drogi. Z pewnością będziesz dalej się modlić za swojego męża i przyjdzie czas, jak wierzę, że zobaczysz owoce swojej modlitwy. Co do tego, jak interpretujesz działanie złego ducha, to widzisz to w ten sposób, że Bóg dopuszcza jakieś zło, a ja widzę to troszkę inaczej. Myślę, że to zło było w waszej rodzinie wskutek braku przebaczenia, złych relacji rodzinnych, braku takiej solidnej wiary, prawdziwej relacji z Jezusem. Gdzieś tam w tym nieprzebaczeniu, które tyle lat trwało, wkradł się zły duch. W końcu, kiedy modlimy się modlitwą pańską, mówimy: przebacz nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Czyli jak to przez 10 lat nie brałaś serio tych słów. I tu jest ta droga, przez którą wślizgnął się zły duch do waszego życia. Bardzo wiele osób ma ten problem z przebaczeniem. I ten brak przebaczenia, ten fundament naszej wiary, bo w końcu Jezus przebaczył nawet swoim oprawcom, a my czasami nie potrafimy przebaczyć swoim najbliższym, powoduje nasze zagubienie duchowe. Tak więc, kiedy sięgnęłaś po różaniec i zaczęłaś naprawdę się modlić z serca i tak prawdziwą intencją, w tej sytuacji, kiedy już wiedziałaś wóz albo przewóz, albo odejdziemy z kościoła z mężem, będzie tylko gorzej, gorzej niż było, a były już rękoczyny, albo poszukacie pojednania u dawcy pokoju, u Pana wszelkich łask, u Boga. Wybrałaś dobrą drogę, jednak gdzieś tam te zło, które zagnieździło się w waszym życiu, nie odpuszczało. I też wiele osób, które modli się nowenną pompejańską, a doświadcza działania złego ducha, to ma te działania nie ze względu na dopust Boży, o ile na konsekwencje dawnego życia, grzechów, w których byli. Ale też pragnę wszystkich uspokoić, to nie jest tak, że jak ktoś się modli nowenną pompejańską, to od razu ujawnia się zły duch i należy się bać i dochodzi do jakiejś ekstremalnej sytuacji, jak u Sandry, że skrzypiały tam gdzieś podłogi, że czuła czyjąś obecność bardzo złowrogą. Najczęściej dotyczy to osób, które przez długi czas były tak trochę obojętne w stosunku do Boga albo żyły całkowicie na bakier z Nim. Jednak zdecydowana większość świadectw nowenny pompejańskiej nie zawiera takich wątków, że tak powiem, demonicznych. Z drugiej strony osoby, które żyły też w ciężkich grzechach, w okultyzmie, w nienawiści, w złości, doświadcza takiej sytuacji zawsze, kiedy nawraca się i to nieważne, czy wtedy będą modlić się nowenną pompejańską, czy pójdą do spowiedzi. Zły duch walczy o nasze dusze. Chce nas zniszczyć, on nas nienawidzi i póki ma jakikolwiek wpływ na nas, stara się go użyć, aby nas po prostu przez strach zniewolić, aby odwlec w nas decyzję powrotu do Boga. Tak więc, Sandro, jesteście ze swoim mężem w połowie drogi, ale myślę, że to już jest raczej schodzenie z górki. Życzę wam wszystkiego dobrego, dziękuję ci za świadectwo i pamiętajcie, każdy może napisać swoje świadectwo nowenny pompejańskiej, a nawet nie tyle może, co powinien, bo w końcu obiecujemy to Matce Najświętszej w słowach modlitwy dziękczynnej: wszędzie głosić będę, jak dobrotliwie obeszła się ze mną.
Możemy głosić swoje świadectwo poprzez także podcasty. Tak więc przyślij do nas na adres swiadectwa@krolowa.pl. W opisie pod tym świadectwem znajdziesz wszystkie informacje. A tymczasem dziękuję Ci serdecznie. Marek Woś z dwumiesięcznika katolickiego Królowa Różańca Świętego. Poznaj nasze czasopismo. Tam znajdziesz mnóstwo informacji o różańcu i nowennie pompejańskiej. Do usłyszenia.